Cześć!
Dzień dobry.
Witamy Was w pierwszym odcinku Dla Młodzieży, cyklu, w którym będziemy dzielić się refleksjami i zapraszać do zastanowienia się nad tym, co się w nas dzieje, jak się dzieje i dlaczego i jak, co możemy z tym zrobić.
No tak, i nie podamy Wam tutaj gotowych odpowiedzi, ani pięciu sposobów czy kroków do tego, żeby teraz poczuć w sobie szczęście. Ale na pewno to, co zrobimy, to zadamy Wam kilka pytań, ale też skłonimy do refleksji, żeby zobaczyć, gdzie tak naprawdę w tym wszystkim jesteście i jak się teraz czujecie.
No właśnie, bo każdy z nas ma swoje własne odpowiedzi i warto jest zapytać siebie o to, co dokładnie zrobić. Być może poda- podamy gdzieś tutaj jakieś, jakieś podpowiedzi, siłą rzeczy się przemkną, natomiast pamiętajcie, żeby nie brać ich dosłownie, tylko zastanowić się nad tym, co naprawdę Tobie będzie działać, jaki Ty jesteś, jaka Ty jesteś, co Tobie będzie służyć i dopiero wtedy podejmować decyzję o tym, że na przykład warto coś wdrożyć albo coś zmienić.
Każdy z Was jest ekspertem w swoim życiu i wie najlepiej, co jemu, jej służy. Pierwszy odcinek przygotowałyśmy o szkole zdalnej i nauczaniu online. Okej, nagranie już z nami i to, co na nim zobaczyliśmy, to tak naprawdę to, że różnie ludzie potrafią funkcjonować w klasie i w tej takiej przestrzeni szkolnej.
Czasami jest tak, że jest nam bardzo łatwo um, poruszać się wśród wielu ludzi, tu klasa, tam cała szkoła, tu przerwa i kiedy takie te relacje i to bardzo dynamicznie, czujemy się swobodnie i zrelaksowani.
Czasami jest tak, że czujemy stres i nie czujemy się dobrze czy też bezpiecznie w naszej klasie. Tak naprawdę chodzenie do szkoły wtedy nie jest czymś przyjemnym, ani czymś, do czego tęsknimy.
Bo tak naprawdę też jest tak, że z jednymi nam łatwiej i bliżej nawiązywać relacje i zazwyczaj mamy jakąś grupkę małą społeczną, z którą czujemy się naprawdę dobrze, no ale właśnie w tym szerszym kontekście różnie się odnajdujemy.
Mhm.
I tutaj izolacja spowodowała, że nagle złapaliśmy dystans od tej całej społeczności.
Mogło to dać pewien rodzaj komfortu dla niektórych, ponieważ byli w swoich pokojach, w swoich domach, gdzie czują się dobrze i bezpiecznie.
Mhm. No i z drugiej strony Też mogło oznaczać pewien brak i dyskomfort związany z tym, że nagle my jesteśmy w swoich pokojach, czyli za plecami widoczny jest, nie wiem, cały bałagan, rzeczy, których jestem dumna, ale też takie, z których nie jestem dumna.
Mhm. I tak naprawdę trochę mm, wprosiła nam się cała klasa do naszego pokoju i do naszej przestrzeni, a my do nich. Bo to nie zawsze jest tak, że wszystkie osoby, które mamy w klasie, z którymi jakby chodzimy na lekcje, chcielibyśmy gościć u siebie i pokazywać im wszystko to, co za naszymi plecami jest.
Tak, a tutaj nie było właściwie na to wpływu, a z kolei także trudną sytuacją jest ta, w której jesteśmy niby w klasie, ale nikt nikogo nie widzi i na przykład kiedy ktoś ma odpowiadać, a kamerki są wyłączone, nie widać żadnych reakcji, nie słychać reakcji, mówi się do ciszy.
A z drugiej strony mamy tą świadomość, że to nie tylko my oglądamy innych, ale też inni oglądają nas.
Tak.
Czyli trochę jest tak, jakbyśmy oglądali telewizor, ale też telewizor oglądał nas.
Obecność kamerek tak naprawdę bardzo, bardzo dużo zmienia, bo raz jest całe tło, dwa czasami też rodzice nie do końca wiedzą, kiedy jesteśmy <laughs> online i zaburzają tą naszą prywatność, wchodzą z dziwnymi informacjami albo pytaniami.
I też tak naprawdę to, co się zdarza, to cały czas widzimy swoją twarz, więc staramy się tak chyba nawet nieświadomie kontrolować swoją mimikę twarzy i patrzymy, czy widać nad podobnym kątem, czy marszczę brwi i jak to wygląda.
Tak, i do tego dochodzą te wszystkie rzeczy, które tak czy inaczej by nas przejmowały, czyli na przykład to, czy nie wiem, czy, czy jakiś pryszcz nie wyskoczył, czy mam czyste włosy, czy na przykład, nie wiem, nie spuchłam, bo mam akurat okres i tak dalej, i tak dalej. To są pytania, które sobie zawsze zadajemy. Czy w związku z tym, czy to widać, jak ja w związku z tym wyglądam?
Ale jest też plus, bo jeżeli tylko możecie i macie taką możliwość, to można też czasem kamerkę włączyć, jeżeli czujemy się właśnie trochę gorzej.
To prawda. Albo jeżeli na przykład zastosować takie triki, które na pewno znacie z YouTube'a, typu zblurowanie tła, jeżeli tło jest kiepskie, odwrócenie kamerki tak, żeby światło było za nami, żebyśmy byli mniej wyraźni, albo właśnie ustawienie się na wprost światła, tak żeby wyglądać wyjątkowo korzystnie i być doświetlonym. Wszystko się kręci tak naprawdę wokół przygotowania takiej przestrzeni roboczej. Już nie tylko kartka, zeszyt, żeby mi się wygodnie siedziało, książka, podręcznik, ale też po prostu e, robocza przestrzeń z kamerą i z tym, co jest za mną, to w jaki sposób jestem widoczna, widoczna.
I też jeżeli jest możliwość, to z kontrolowaniem jakimkolwiek dźwięków, które mo- mogą też być słyszalne dla innych, czyli na przykład poinformowanie rodziców, w których godzinach macie swoje lekcje.
Albo powieszenie karteczki na drzwiach, która <laughs> będzie o tym sygnalizować. Chcemy Cię zaprosić teraz do małego ćwiczenia.
Możecie sobie nawet zastopować ten filmik, albo i nie. Zastanowić się nad tak naprawdę dwoma pytaniami. Jakie plusy i minusy widzicie w nauczaniu zdalnym i jakie plusy i minusy widzicie w uczeniu się w klasie offline?
To będzie tym łatwiejsze, że mamy za sobą już dwa i pół miesiąca lockdownu i naprawdę sporo doświadczeń, wiele w tym czasie się zmieniało. Uwzględnij więc zarówno dynamikę tych zmian, jak i to miejsce, w którym aktualnie się znajdujesz. Ciekawa jestem, jakie refleksje w Tobie wzbudziła historia Martyny. Mam nadzieję, że oglądając tę historię, wcześniej Tomka, teraz Martyny, w kolejnych odcinkach historię kolejnych y, bohaterów, masz, będziesz mieć taką chęć, żeby zastanowić się nad tym, w jakim stopniu sam siebie odnajdujesz, sama siebie odnajdujesz w tych historiach, albo może kogoś dla Ciebie bliskiego, przyjaciela, przyjaciółkę, kogoś z klasy, bo dzięki temu mamy szansę lepiej zrozumieć samych siebie i innych, i ich zachowanie. Teraz także w tych zmienionych okolicznościach.
Na nagraniu widzieliśmy, że Martyna miała konkretne preferencje do uczenia się. Preferowała właśnie takie tempo, harmider, który też trochę wiąże się z nauczaniem w klasie, taką ciągłą weryfikację tego, gdzie jest i, i co już potrafi. No i przede wszystkim to takie tempo, które jest nadawane w klasie. Natomiast każdy z nas ma tak naprawdę inne preferencje i warto je znać, żeby właśnie utrzymywać swoją motywację na satysfakcjonującym nas poziomie, ale też, żeby po prostu mieć chęci do nauki. I niektórzy mogą preferować właśnie nauczanie takie, które mamy teraz, gdzie mamy czas, gdzie nikt nam nie patrzy tak naprawdę na ręce, gdzie mamy trochę więcej takiej przestrzeni do mm, samodzielności w naszej nauce.
Mhm. Mogą też te, tak naprawdę nasze preferencje nieco mieszać różne elementy, czyli czasami można mieć przesyt jakiegoś rodzaju nauki.
Mhm. Mhm. I też może nam się to zmieniać.
Może nam się to zmieniać w zależności od tego, czego akurat się uczymy i mm, czego od nas wymaga ta nauka. Drugą rzeczą, którą wyraźnie zobaczyłam w historii um, Martyny, to tą jej tęsknotę za ludźmi.
Mhm.
I myślę, że tak naprawdę tęsknota za ludźmi, ten, ten niedostatek kontaktów jest powszechny dla nas wszystkich, dla, dla dorosłych, dla małych dzieci, dla dużych dzieci, dla młodzieży, dla każdego, dla starszych ludzi. Każdy z nas potrzebuje kontaktów społecznych, a w szczególności w tym okresie nastoletnim, kiedy no, to jest taki okres wychodzenia z domu i redefiniowania siebie właśnie w kontaktach społecznych, więc taki szalenie istotny moment, w których te grupy, które tworzymy, są super, super ważne. I u Martyny było to widać i jestem pewna, że, że każdemu z nas brakuje, każdemu z Was brakuje kontaktów społecznych.
A niestety, ale telefon czy komputer nie są w stanie nam zapewnić tego, do czego byliśmy przyzwyczajeni i tego, do czego tak naprawdę tęsknimy.
Mhm, tak, dlatego, że często te komunikatory, szybkie pisanie krótkich wiadomości albo wysyłanie zdjęć, to jest taki rodzaj kontaktu, który dobrze się nadaje do szerokiego spektrum ludzi, kiedy komunikujemy się z dużą grupą. Natomiast um, każdy z nas ma dużą potrzebę takich głębokich relacji i one są możliwe właściwie wyłącznie wtedy, kiedy jesteśmy w małej grupce, dwu, trzy, maksymalnie czteroosobowej, w której czujemy się naprawdę bardzo komfortowo, bardzo bezpiecznie. Myślę sobie, że takie ważne jest to, żeby mając świadomość, jak mi jest trudno, mieć też taką empatię i zrozumienie dla innych, że tak samo twojemu koledze, koleżance, nawet jeżeli stara się wyjść super ekstra i um, pokazuje naj, najlepsze swoje strony, to że też może mu, jej być w jakiś sposób trudno i że mierzy się z różnymi wyzwaniami. I żeby być dla siebie trochę takim łagodnym, trochę takim uważnym i po prostu empatycznym.
Mhm. Tak, i, i mieć sobie dużo wyrozumiałości, bo tak, na, bo tak naprawdę ta sytuacja jest nowa, zarówno dla Was, jak i dla Waszych nauczycieli. I im też należy się właśnie trochę empatii.
Teraz ten rok szkolny się kończy i tak naprawdę oznacza to tyle, że te ostatnie kilka miesięcy było w izolacji, do końca roku będzie <laughs> dalej w izolacji i najbliższe spotkanie razem w klasie nastąpi dopiero we wrześniu, przy dobrych wiatrach. I w związku z tym to jest dobry moment na to, żeby zadać sobie kilka pytań.
Czego potrzebujesz, a czego Ci teraz brakuje w relacji? I co możesz zrobić, jak wykorzystać właśnie ten okres wakacji do tego, żeby zadbać o nie?
Mhm. I czego w ogóle Ci brakuje? Myślę, że wszystkim nam trochę brakuje ruchu, świeżego powietrza, był tego niedostatek przez jakiś okres. Zastanów się nad tym i proszę zapisz swoje odpowiedzi, tak żeby dokładnie wiedzieć, na czym się skupić i na co zwrócić uwagę przez te następne dwa miesiące, żeby pewną nogą wejść w nowy rok szkolny.
Dziękujemy Ci za Twoją obecność i za to, że obejrzałeś nasz odcinek. Mamy nadzieję, że uruchomi to takie trochę iskierki do działania, trochę popchnie Cię w kierunku tego, co właśnie możesz zrobić.
A już za tydzień zobaczymy się w temacie emocje i przede wszystkim przyjrzymy się złości. Za dwa tygodnie przygotujemy dla Ciebie odcinek dotyczący przewlekłego stresu oraz depresji. A ostatni odcinek z tej serii będzie dotyczył relacji, relacji z najbliższymi, relacji społecznych.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.